Hello, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, moje kochane skarbki, w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do was z drugą propozycją najlepszego pudru do twarzy. Jest to zdecydowany zamiennik śmieciowego pudru Laura Mercier, ponieważ doskonale o tym wiecie i powtórzę to jeszcze raz, ponieważ na kanale mogą być nowi widzowie, którzy po prostu o tym pojęcia nie mają. Tak, ja też kiedyś używałem śmieci i używałem śmieciowego pudru do przypudrowywania swojej skóry twarzy, jak i również śmieciową pielęgnację, ponieważ nadzwyczajnie w świecie byłem wielkim snobem. Tak, tak i jeszcze raz tak. No cóż, takie jest życie. I ja też kupowałem te luksusowe pudry w celu przypudrowania swojej skóry twarzy. I nie oszukujmy się, nazywajmy rzeczy po imieniu, moje kochane skarbki, że w drogeryjnych pudrach i w perfumeryjnych znajdziemy tonę śmieci. Zwykłych śmieci i tak naprawdę płacimy za opakowanie, za fajną reklamę, promocję na Instagramie, na YouTubie, za marketing szeroko pojęty, za wszystko. A tak naprawdę wartość tego produktu w samym opakowaniu to jest groszowa sprawa. W zupełności. Patrzcie, puder La Prairie kosztuje prawie że 800 zł. Ma tam ekstrakt z kawioru w składzie, abstrahując od testów na zwierzętach, choć jest to bardzo ważny wątek w dalszym ciągu i to, że La Prairie pakuje śmieci, nazywa taki puder odmładzającym. I co on wam zrobi? Odmłodzi was, usunie zmarszczki. Dlaczego? Bo kosztuje 869 zł, jak dobrze pamiętam? Nie. Następny puder. Too Faced Pitch Perfect. Śmieć śmiecia goni, testowany na zwierzętach. Kolejna tragedia składowa. Laura Mercier, masakra, mam jego zamiennik, zaraz do niego przejdę. I wiele innych pudrów. Huda, Fenty, wszystkie śmieci. Talk, nylon, mikroplastik, BHT, BHA, a nawet poliakrylamid. Ponieważ poliakrylamid zapewnia taki efekt HD, taki sfokusowanej buzi, wyidealizowanej, że naprawdę nie widać ani jednego rozszerzonego pora, że ta skóra wygląda fenomenalnie. I o to w tym biznesie chodzi, żebyście wydawali tonę tysięcy złotych na cudowne kosmetyki, cudownej jakości, poszemrane interesy, moje kochane skarby. A tak naprawdę ten efekt jest złudny, udawany, a w perspektywie dłuższego stosowania tego produktu, danych produktów, skóra może się pogorszyć. Nagle pory zaczopowane, nagle wysyp, nagle skóra maksymalnie przesuszona i później po prostu szukacie ratunku. Zdecydowanie nie. I tutaj się rozgadałem na temat śmieci, bo ja nie wytrzymam, moje kochane skarby. Ja w każdym nagraniu muszę powiedzieć śmieć. Naprawdę. Ponieważ to, co się teraz dzieje w rynku kosmetycznym, to mnie przeraża. Nadzwyczajnie w świecie, ja teraz bacznie Usiadłem nad jednym tematem, o którym będzie na pewno filmik na kanale i usiadłem wnikliwie nad tematem marketingu. Reklam na Instagramie, postów sponsorowanych, filmów sponsorowanych. To się w głowie nie mieści. To się w głowie nie mieści, że polecanie takiego syfu przychodzi tak łatwo. Nie, nie, to nie jest dla mnie. Ja analizuję dopiero ten temat i nadzwyczajniej w świecie nagram wam taki filmik, na co uważać w filmach sponsorowanych, jak to rozpoznać. Wszystko wam zrobię, moje kochane skarby. Zrobię wam obszerną, merytoryczną analizę, żebyście wy też mieli taki światopodgląd, o co tak naprawdę w tym biznesie chodzi. Na co macie uważać, moje kochane skarby. Zero śmieci, pamiętajcie. Dobra, rozgadałem się. I dzisiaj przychodzę do Was z zamiennikiem pudru Laura Mercier, którego miałem styczność używać 4 lata temu, jeszcze 4 lata temu. Kosztuje on 200 zł, prawie że 200 zł, czy 200 już teraz, bo jak ja go kupowałem z 4 lata temu, to ile on kosztował? 150? 160? Coś w tym design. Dobra, mniejsza. Odbiegając od tematu. Jest w Rossmannie jego tańszy zamiennik, który obecnie na promocji kosztuje 11,79. Niewiarygodne? Niewiarygodne. Zdaję sobie z tego sprawę. Ale wy próbujcie. A jeżeli stosowaliście w swoim życiu Laurę Mercier, możecie w pełni wtedy porównać, jak wypróbujecie ten puder, że jest to to samo, tylko że bez śmieci. Ten sam efekt, skóra wygląda idealnie, jest zmatowiona, nie wyświeca się. A przede wszystkim jeszcze w tym pudrze mamy przegenialny zapach. I dzisiaj będziemy rozmawiać o cudownym pudrze Lovely Mineral Loose Powder. On kosztuje obecnie w Rossmannie 11,79. Ja go kupowałem jeszcze bez promocji za 17 chyba 50, a teraz w Rossmannie jest na niego promocja za 11,79 i ta promocja, jak dobrze pamiętam, jest do końca lutego. I Mineral Loose Powder jest to puder silnie matujący według nazewnictwa producenta. Puder ma silnie matowić skórę, ma po prostu nie rozbielać tej twarzy, że ta twarz ma nie być taka biała, trupio biała po prostu. I że ta skóra ma wyglądać fantastycznie. I ja na początku się przeraziłem, jak go kupiłem do testu, ponieważ mówię tak, ja mam skórę bardzo suchą. Fakt, grunt, że robię bardzo bogatą, intensywną pielęgnację, ale czy ten puder nie przesuszy mojej skóry? Rozważałem nad tym. Myślałem, analizowałem, czy go otwierać, czy dać go naprawdę osobie ze skórą tłustą, żeby go sprawdziła. Postanowiłem, że raz kozi śmierć, raz się żyje, moje kochane skarby, i postanowiłem go otworzyć.
Moja skóra nie została w żaden sposób przesuszona, a miałem naprawdę pielęgnację, naprawdę taką natłuszczającą. Ta skóra wyglądała strasznie świecąco i nie dość, że on przegenialnie mi po prostu zmatowił tą skórę. Obecnie też go mam na twarzy, ponieważ mam bogatą pielęgnację plus filtr i teraz mam go na twarzy. I jak widzicie, skóra wygląda fantastycznie i to nie jest żaden Photoshop. Puder, moje kochane skarby, również zastosowałem pod oczy. Ja mam skórę bardzo suchą i doskonale o tym wiecie. Zero ściągnięcia, zero suchych skórek, zero odwodnienia, wysuszenia, zero jakiejkolwiek masakry. Ta skóra wyglądała cały czas bardzo dobrze, była przegenialnie zmatowiona, fantastycznie wyglądała, nie była ani gram przesuszona, jak najbardziej. Ale muszę wam powiedzieć, że ja nie jestem w stanie do dnia dzisiejszego zidentyfikować zapachu tego pudru, moje kochane skarby. Ponieważ on dla mnie na samym początku pachniał takim aromatem do ciasta waniliowym, a teraz dla mnie on pachnie kakao. Zapach przegenialny, zapach jest słodki, jak najbardziej, tylko pamiętajcie, ten puder de facto nie jest do jedzenia. Fantastyczny mat, jak najbardziej mogę go zarekomendować dla każdego typu skóry, nawet dla skóry suchej, ponieważ ja mam skórę suchą, przetestowałem i jak najbardziej w pełni się sprawdza. Dla skóry tłustej, problematycznej, trądzikowej jak najbardziej. I muszę wam powiedzieć szczerze, że czasem przy użyciu na przykład pudru jedwabnego z Biochemii Urody, czasem przesadzę z jego ilością i mam po prostu zbyt pudrową skórę twarzy i zawsze sobie wzruszę po prostu tą buzię jakąś mgiełką, żeby to zmiękczyć i żeby to wyglądało w porządku, żeby zdjąć tą pudrowość. Ostatnio przesadziłem z tym pudrem i ja nie miałem zbyt pudrowej skóry. Nie musiałem tego po prostu zmiękczać inną mgiełką. Także jak najbardziej dla każdego typu skóry. Obecnie w Rossmannie za 11,79 rekomenduję ten puder. Skład ma wzorowy, moje kochane skarby. Nie ma się do czego przyczepić. Także jak najbardziej rekomenduję go dla każdego typu skóry. Fantastyczny puder, robi robotę. Czego chcieć więcej. Także moje kochane skarby, na dzisiaj to tyle. Jeżeli Wam się ten materiał podobał, zostawcie łapeczkę w górę. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, trzymajcie się ciepło, do następnego. Buziaczek wielki, hej!